Dzień dobry panu. Jesteśmy dzisiaj w Studio Sante, dzisiaj event Chicco. Tutaj do pana pytanie. Em, Wiemy bardzo dobrze, że ma pan nowonarodzonego synka i tutaj pytanie, czy przy wybieraniu produktów zwraca pan uwagę na jakość?
Bardzo zwracam, ale prawdę mówiąc, to dopiero kiedy użytkujemy produkt e, dla dziecka, nasz Borys właśnie niedługo kończy rok, e, to dopiero wtedy jesteśmy w stanie uchwycić, e, bo możemy zwracać uwagę na materiały, na jakość, na to, jak ten produkt wygląda, e, czy czujemy, że on jest dla nas przyjazny, ale dopiero w praktyce wszystko się okazuje. No, na przykład e, e, mamy z Chicco takie rzeczy, mm, e, które bardzo lubimy. To jest e, chociażby nosidełko przód-tył. Kiedy nosimy dziecko, jak ono widzi świat i jest ciekawe, to noszę go przodem młodego i młody spokojnie półtorej godziny, to jest dużo jak na dziecko, wytrzymuje, patrzy na świat. Ale jak jest senny, to go obracam i on wtedy zasypia mi, czyli jest jakby y, buzią y, na, do, w moją stronę obrócony. I on idealnie w tym y, siedzi. Próbowaliśmy też różnych y, rozwiązań, różnych też produktów typu nosidełka, tylko on w tym nosidełku po prostu siedzi do z przodu i z tyłu i idealnie wygodnie. I tutaj nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić wcześniej. E, na przykład bardzo lubimy e, kamerkę e, Chicco, jest świetnie zrobiona. Nosimy ją po całym domu i na przykład młody śpi, a my, nie wiem, myjemy zęby, to idziemy z, to, z tym monitorkiem. I gadamy sobie w kuchni, obgadujemy, jak minął nam dzień, to chodzimy z tym monitorkiem. I, i on jest czuły bardzo na dźwięk. On działa nawet prawie w całkowitej ciemności, więc jakby widzimy młodego. I to są takie rzeczy, których nie jesteśmy w stanie dowiedzieć się zanim, tu widzę, są krzesełka do karmienia. Tak naprawdę jak nie zaczniemy dziecka karmić, czy nie sprawdzimy, czy on nam wygodnie wchodzi, czy nie ma za ciasno między plecami, a tutaj przodem, że, że nóżki jest ciężko włożyć, to tego, tego nie wiemy, więc tak naprawdę to tylko w, w praktyce rodzice mogą sprawdzić, jak to jest. Nie da się chyba tego wcześniej zgadnąć.
Oczywiście, że tak. Myślę, że praktyka wszystko idealnie weryfikuje. Mamy tak naprawdę wrzesień. Wrzesień, wiadomo, dla dzieci jest szczególnym miesiącem ze względu na to, że wracają do szkół. I tutaj pytanie, czy pan odczuł to, że syn wrócił do szkoły?
No odczułem, dlatego że mój średni syn jest w klasie maturalnej, więc właśnie wrócił wczoraj. Troszkę się zmienił skład klasy. Pierwszego mieli zajęcia, w pierwszy, w pierwszym dniu szkoły mieli, mieli tylko zajęcia organizacyjne, no ale fajnie, no lubi swoją szkołę, ma fajne towarzystwo, także wszystko jest okej. Odczułem oczywiście, odczułem.
A pan, myślę, że pan jeszcze bardziej odczuje to niedługo, biorąc pod uwagę, że wylatuje już powoli z gniazdka, bo tak naprawdę kończy niedługo osiemnaście lat i już wchodzi w pełną dorosłość.
No ja mam trzech synów. Mój najstarszy studiuje na Akademii Teatralnej we Wrocławiu. Mój średni w tym roku matura. Teraz Boris ma rok, także mam ten du- duży rozrzut i na przykład wracam do niektórych postaci z, z książeczek, które czytałem chłopakom w przypadku Borysa, ale też nowo, nowe bardzo postaci się pojawiły, jak Pucio na przykład, którego nie było wcześniej, czy Kicia Kocia, którą bardzo lubimy czytać, wcześniej było Kici Koci. No więc cały czas jestem na bieżąco jako wciąż młody tata i bardzo mnie to cieszy.
Tutaj chciałbym się pana zapytać o te relacje z pana, z pana synami, bo nie ukrywajmy, każdy z nich jest w różnym wieku, pan też jest cały czas aktywny, e, jeżeli chodzi o pana karierę. Jak to wygląda na co dzień?
Nie no świetnie, no cała rodzina jest w kontakcie, dzwonimy, spotykamy się, realizujemy jakieś takie wspólne rzeczy, czy wspólne wyjazdy. No bar- bardzo fajnie, no jeszcze z młodym to najstarsi nie mają takiego kontaktu, bo młody jeszcze nie mówi, ale już powoli zaczyna. Coś tam można z tej jego dziecięcej mowy wyczytać, także już niedługo myślę, że ten, ten będą sobie mogli porozmawiać, ale jeszcze chwilę.
A ząbki się już pojawiły, czy jeszcze nie?
Nie no, ma sześć. Ma sześć i cały czas wypatrujemy kolejnych. <laughs>
Myślę, że to jest wspaniały moment dla rodziców, kiedy widzą, że to dziecko naprawdę dorasta na, na ich oczach.
To jest wspaniałe, znaczy to nie, nie ma nic przyjemniejszego w życiu niż obserwować, jak się dziecko rozwija i dlatego jeżeli coś mógłbym powiedzieć rodzicom, to wa- ważne, żeby nie przegapić, żeby być w tym procesie, żeby, bo to się już potem nigdy nie powtórzy, ten pierwszy ząbek, e, który wyrasta, pierwszy uśmiech, taki świadomy uśmiech dziecka, e, pierwsze słowo, zastanawiamy się, czy on mówi baba, czy, czy mówi tata, czy mówi mama, coś takie bardzo podobne do tych słów, to już mówimy, o, już powiedział, powiedział. No i żeby być i po prostu no nie ma, nie ma nic piękniejszego niż e, bycie z dzieckiem w tym procesie dorastania, w procesie opieki nad nim. E, i no to jest najwspanialsza rzecz moim zdaniem, którą mamy w życiu. E, no to właśnie dzieci nasze.
Zdecydowanie. I tutaj takie ostatnie pytanie. Jak pan wspomina ten okres swój dzieciństwa?
Pamiętam oczywiście jakieś takie obrazy, wyjazdy z tatem, z tatą na Mazury, gdzie ja miałem swój namiot, e, taki małą jedynkę, a tata mieszkał w większym, więc się czułem bardzo samodzielny, dumny, że ja jestem w swoim namiocie. E, wciąż padam sentymentem na to jezioro, jezioro Babant, Babant Wielki, Babant Mały, niedaleko, e, tuż za Szczytnym, między Szczytnym a Mrągowem. To jest takie moje najbardziej sentymentalne miejsce w życiu. No a z mamą, no to no, cały czas jakby z mamą działamy. Moja mama e, ma osiemdziesiąt pięć lat, jest mega samodzielna, mega zaangażowana w młodego e, i po prostu no mama jest niesamowitą osobą, jeżeli chodzi o kondycję, zdrowie, jakby to, jak bardzo jest z nami, jak bardzo kocha młodego, jak lubi z nami przebywać. Jest po prostu super. No a takie pierwsze, no to pamiętam różne sceny, na przykład z przedszkola, no ale nie są to dobre wspomnienia, bo przyznam, że pani nas biły za szafą.
Okej.
Takie były czasy.
No właśnie tutaj od razu wyjął pan moje pytanie z ust.
Panie z przedszkolanki nas biły.
W- Moje pytanie z ust, bo jednak ten okres szkolny myś- wydaje mi się, że jest ciężki, bo dzieci różnie to przychodzą. Czasami dzieci, z którymi jesteśmy w grupie, nie ukrywajmy, czasami bywają po prostu okrutne.
Znaczy ja mam bardzo dobre wspomnienia ze szkoły, e, zarówno z podstawówki, jak i z liceum, a z liceum w ogóle to, to super, bo chodziłem do wyjątkowego liceum e, katolickiego Świętego Augustyna e, w Warszawie, e, gdzie no naprawdę wciąż mamy kontakt e, z moimi kolegami absolwentami, e, spotykamy się i to było wyjątkowe miejsce, miejsce, gdzie e, była wolność, e, gdzie uczono prawdziwej historii, a nie tej skażonej jakby zasadami P R L u, e, gdzie zakładałem radiowęzeł, gdzie byłem szefem i klasy, i, i, i samorządu szkolnego przez właściwie wszystkie lata. E, no i po prostu to była, to była wielka taka też moja y, przygoda, y, spotkać się właśnie z takimi ludźmi, którzy do tej szkoły zdawali, a było bardzo trudno się dostać, przyznam, bo teraz to jest normalne, że są egzaminy do szkół średnich. Wtedy nie było. Właściwie to jedyne dwa były licea, gdzie były egzaminy. To było właśnie jedna, jedno jeszcze inne i właśnie Świętego Augustyna. Ale zdałem, byłem i mam, pozdrawiam wszystkich kolegów ze Świętego Augustyna.
Panie Krzysztofie, dziękuję za dzisiejszą rozmowę i życzę przede wszystkim pociechy z dzieci.
Dzięki Bartek, Bartosz. Dziękuję bardzo. No Państwu także życzę, nie ma nic piękniejszego, naprawdę.
Dziękuję.
Dzięki. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.